Cześć, dzień dobry. Na początek tradycyjny żart prowadzącego. Ile nici ma dentysta? Stomatologiczne. Zapraszam na nowy odcinek o nitkowaniu zębów. W komentarzach pod moimi filmami dotyczącymi profilaktyki próchnicy pojawiają się takie zdania, że przecież szczotkuję zęby, a i tak pojawiają się nowe próchnice. No tak, może to wzbudzać u Was wątpliwość, ponieważ powiedziałem, że szczotkowanie zębów znacząco zmniejsza ryzyko powstawania próchnicy. Zmniejsza, ale nie eliminuje. A szczotkowanie nie jest jedyną metodą oczyszczania zębów. Jednym z jej najlepszych uzupełnień jest nitkowanie zębów, o którym dzisiaj chciałbym Wam kilka słów opowiedzieć. Algorytm YouTube'a jest bezlitosny i czas działa na naszą niekorzyść. Z każdą sekundą oglądalność spada, dlatego dzisiaj zaczniemy od instruktażu, w którym pokażę Wam prawidłowe techniki nitkowania zębów, a następnie opowiem trochę teoretycznych informacji, będą również ciekawostki. Już w kilku filmach mieliście okazję zobaczyć taki rekwizyt, sztuczną szczękę. W jednym z nich zapytałem Was, jakie imię dalibyście temu naszemu pomocnikowi. Odpowiedzi padły dokładnie dwie. Jedna to było imię Dariusz, a druga określenie Szczękościsk. I wydaje mi się, że Dariusz Szczękościsk to łamaczowo-językowo-stomatologiczna perfekcja, jeżeli chodzi o nazwę dla naszego przyjaciela. Także poznajcie Dariusza Szczękościska. Zaczynamy od oderwania 40 do 50 cm odcinka. Naciągamy na dwa palce środkowe. Nitkę przytrzymujemy palcem wskazującym oraz kciukiem. Długość odcinka pomiędzy palcami powinna teraz wynosić około 3-4 cm. Bierzemy Dariusza, który mimo swojego nazwiska nie ma żadnego problemu z szerokim rozwieraniem swoich szczęk. Tak napiętą nitkę wprowadzamy w przestrzeń pomiędzy zębami. Jeżeli mamy problem z wprowadzeniem nici między zęby, możemy użyć ruchu wahadłowego. Bardzo delikatnie wprowadzamy nić poniżej brodawki, nitkę dociskamy do powierzchni zęba, a następnie wyciągamy ją. Czynność tę powtarzamy w tej samej przestrzeni, dotykając drugiego zęba. Brawo! Właśnie wyczyściłeś pierwszą przestrzeń między zębami.
Pozostało Ci jeszcze około 25. Pamiętaj, że nitką należy się posługiwać bardzo delikatnie. Nie wolno wykonywać ruchów posuwistych, a podczas wprowadzania nitki należy zachowywać się bardzo delikatnie, aby nie zerwać przyczepu dziąsła. Takie agresywne zachowanie zdecydowanie negatywnie wpływa na stan naszych dziąseł. Dziękuję serdecznie Dariuszowi za nieocenioną pomoc. Jeżeli podczas nitkowania zdarzy się, że pojawi się krew, to jest całkowicie normalne. 90% Polaków w ogóle nie używa nitki do zębów lub używają rzadziej niż raz w tygodniu, co oznacza, że dziąsła nie są przyzwyczajone do tego rodzaju aktywności, tego rodzaju oczyszczania i prawdopodobnie są w stanie zapalnym, więc jakiekolwiek drażnienie dziąseł będzie wywoływać z ich strony reakcję w postaci krwawienia. Ale wystarczy, że przez kilka dni będziecie regularnie nitkować zęby, a gwarantuję Wam, że krwawienia ustąpią. Po co w ogóle mamy nitkować zęby? Tak jak powiedziałem, szczotkowanie jest niewystarczającą metodą higieny. Nawet najlepsza szczoteczka nie da rady dotrzeć do często bardzo ciasnych przestrzeni międzyzębowych. I tutaj z pomocą przychodzą nam nici dentystyczne. Poprzez prawidłowe używanie nici dentystycznych będziecie mogli doczyścić tą powierzchnię, która bardzo często jest siedliskiem bakterii i dzięki temu będziecie mogli zachować powierzchnie styczne wolne od próchnicy. Ale profilaktyka próchnicy to nie jedyna zaleta używania nici dentystycznych. Usuwając płytkę nazębną, skutecznie zapobiegamy powstawaniu kamienia nazębnego. Prawidłowo doczyszczona przestrzeń między zębami sprzyja również procesom remineralizacji. Dla tych, którzy potrzebują twardego podkładu, są badania naukowe, które potwierdzają skuteczność używania nici dentystycznych, redukcja próchnicy na powierzchniach stycznych nawet do 40%, a poza tym zdecydowane ograniczenie zapalenia dziąseł. Bardzo często zgłaszają się do mnie pacjenci, którzy mówią, że szczotkują zęby, ale jednak czasem pojawia się ból, dyskomfort, dziąsła krwawią. Okazuje się, że nie nitkują i to jest główna przyczyna. Wprowadzenie do higieny nici dentystycznej poprawia jakość oczyszczania jamy ustnej i zdecydowanie poprawia się stan dziąseł. Pewnie ciekawi jesteście, jakie nici dentystyczne będą najlepsze. Rynek oferuje tyle nici dentystycznych. Naprawdę ilość producentów, ich asortyment są tak szerokie, że ciężko byłoby wymienić wszystkich producentów, nazwy i zalety ich produktów w ciągu jednego odcinka. Dlatego powiem tak, standardowa nić dentystyczna to jest nić nylonowa. Może być ona woskowana, może być ona z dodatkiem fluoru lub innego aromatyzującego, odświeżającego zapachu.
Są również nici do zarówno węższych przestrzeni międzyzębowych, ciaśniejszych, jak i tych szerokich, tak zwane nici superfloss, które pęcznieją pod wpływem kontaktu z wilgocią, dzięki temu lepiej oczyszczają szerokie przestrzenie międzyzębowe oraz to bardzo ważne dla osób, które użytkują aparaty ortodontyczne, dla nich właśnie są te nici dedykowane, bardzo usprawniają higienę jamy ustnej u osób noszących aparaty stałe. Mam dla Was jeszcze jedną ciekawostkę dotyczącą nici dentystycznych. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale historia nici dentystycznych ma już niemal 200 lat. Już w 1819 roku pan doktor Levi Parmley, mam nadzieję, że tak się wymawia to amerykańskie nazwisko, lekarz dentysta z Nowego Orleanu zalecił swoim pacjentom używanie nici, wtedy to były nici jedwabne, do oczyszczania przestrzeni międzyzębowych. Swoją drogą ten pan doktor uznawany jest za jednego z ojców profilaktyki stomatologicznej. Jestem zaskoczony tym, że tak szybko udało mi się nagrać ten odcinek. Dlatego jeżeli o czymś zapomniałem albo nie powiedziałem czegoś, co Was intryguje, to na dole w komentarzach możecie zadawać pytania, ja postaram się na nie odpowiedzieć. Jak zawsze bardzo serdecznie dziękuję tym, którzy wytrwali do końca tego odcinka. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś o stomatologii, albo bezpośrednio o tym, co się dzieje w gabinecie, albo o tym, co jest związane z tą branżą, albo z zawodem lekarza dentysty, śmiało zadawajcie mi pytania w komentarzach, wysyłajcie wiadomości na Instagramie. Będzie to dla mnie również inspiracja do tego, o czym mam rozmawiać w kolejnych odcinkach, które mam nadzieję już niebawem. A z Wami mam nadzieję, że będę się widział już wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!